Witam Was ponownie. Chciałbym opowiedzieć o kolejnym suplemencie, który stale zagościł w moim arsenale suplementów stosowanych w ciągu całego roku. Są to aminokwasy rozgałęzione B C A A. Mamy tu taki produkt, gdzie są to aminokwasy, czyste aminokwasy bez żadnych dodatków i substancji słodzących, bez cukrów, czyli sto procent, sto procent aminokwasów B C A A w, w proszku. Ten suplement stosuję cztery razy dziennie. U mnie jedna porcja jest, składa się z dwudziestu gramów tego preparatu, ponieważ ważę sto dwadzieścia kilogramów, więc mam dosyć dużą masę mięśniową, potrzebuję znacznie więcej aminokwasów rozgałęzionych, żeby zapobiegać katabolizmowi mięśniowemu, który ma miejsce w trakcie treningu siłowego i wywoływać za pomocą tych aminokwasów, e, odpowiedni anabolizm, żeby zwiększać tą masę mięśniową. No to tak jak wspomniałem, ta porcja u mnie wynosi dwadzieścia gramów i przyjmuję jedną porcję rano bezpośrednio po wstaniu, e, drugą porcję bezpośrednio przed treningiem, około piętnastu do trzydziestu minut, kolejną porcję razem z węglowodanami, którą wypijam w trakcie treningu. E, tych węglowodanów, e, jest to ilość mniej więcej od, e, od osiemdziesięciu gramów do dwudziestu gramów w zależności od, e, od tego, czy jestem przed zawodami, e, czy w okresie budowania masy mięśniowej. Przed zawodami spożywam węglowodanów mniej, natomiast w okresie budowania masy mięśniowej pozastartowym tych węglowodanów spożywam więcej. Kolejna porcja jest to porcja, e, wypijana bezpośrednio po treningu. Dodaję te aminokwasy w tym momencie do izolatu białka, e, I S O dwieście dziewięćdziesiąt, e, i dodatkowo jeszcze do, do tej mieszanki dodaję dwadzieścia gramów glutaminy. E, I to jest, e, moja trzecia, e, trzecia porcja, czwarta porcja, przepraszam, e, którą wypijam po treningu. No tyle na temat aminokwasów rozgałęzionych, jeżeli chodzi o, e, stosowanie przeze mnie. Natomiast osoby, które mm, ważą mniej, są osobami początkującymi, powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilogramów. Taka polecana porcja przeze mnie to jest około pięciu gramów i wypijana chociaż trzy razy dziennie, czyli rano, przed treningiem i po treningu. Osoby, które ważą więcej, około dziewięćdziesiąt do stu kilogramów, w jednej porcji powinny przyjmować około dziesięć gramów i wypijać na pewno trzy porcje rano po wstaniu, bezpośrednio przed treningiem i po treningu. Jeżeli te treningi już są bardzo intensywne, trwają około półtorej godziny, tak jak zazwyczaj u mnie obecnie, to kolejną porcję możecie wypijać w trakcie treningu, dodawać ją na przykład do węglowodanów łatwo wchłanianych, wtedy znacznie podnoszą odporność na, na wysiłek. Będziecie czuwali, odczuwali większy przypływ energii i z węglowodanów, i z aminokwasów rozgałęzionych. To wszystko na temat B C A A.